Teraz kolej na bliźniaki. Witam Was, bliźnięta, serdecznie. Jak tam Wam minął ten poprzedni miesiąc? Chciałabym się zapytać od razu na wstępie, dlatego że do tej pory ja robię czytania te właśnie tutaj na kanale miesięczne. Czy nie chcecie, abym zaczęła robić czytań tygodniowych? Dlaczego? Dlatego, że po miesiącu ja osobiście, jeżeli nie sprawdzę, co tam było u Was w poprzednim filmie, <clears throat> to zwyczajnie tego nie pamiętam. Nie ma szans, żeby po miesiącu to pamiętać. <clears throat> Natomiast w tygodniu jakby możemy skumulować większą, większą energię dla większości Was pościągać te czytania, dlatego że to dalej są czytania te miesięczne, które no, robi się rzadko. Dla bardzo wielu energii. Osoby na ten kanał wchodzą wszystkie, to jest czytanie dla wszystkich. Ja wychodzę z założenia, że ten, kto <clears throat> chce wziąć tutaj jakąś wskazówkę, szuka inspiracji, no to właśnie ją tutaj może odnaleźć. Natomiast to nie jest powiedziane, że ja na przykład w tym miesiącu ściągnę energetycznie te same bliźniaki, które ściągnęłam w poprzednim miesiącu, prawda? Tygodniowe rozkłady są jakby bardziej zagęszczone w czasie i tutaj mamy większą szansę na dotarcie do, do tych energii, do tych samych w zasadzie, tak? Do, do powtarzających się energii. Natomiast teraz czytam Wam październik, bliźnięta. Jeżeli chcecie zamówić czytanie indywidualne, no to zapraszam Was do opisu tego filmu. A teraz czytamy na październik dla bliźniąt. Wy w tym miesiącu, o królowa materii, świadomość na bardzo wysokim poziomie, świadomość siebie, ugruntowanie się przede wszystkim, nie bujacie w obłokach, <clears throat> to przynajmniej jest wskazane, bo tu na ziemi macie dosłownie wszystko, aby się realizować. Co na Was wpływa w tym miesiącu? Rycerz buław. Jakieś inspiracje tutaj będą czerpane. Ja myślę, że u wszystkich to będzie taki miesiąc magiczny. Po pierwsze, to październik będzie miesiącem, w którym będzie się bardzo dużo działo i też z zewnątrz niekorzystnych rzeczy, dlatego ja zalecam Wgląd w siebie i ugruntowanie siebie tutaj macie na bardzo wysokim poziomie yy, oraz z tego ugruntowania będą szły pomysły do działania, tak? I w zasadzie <laughs> już po tych dwóch kartach wiem, że wy pominiecie ten etap y, analizy tego pomysłu, tylko po prostu ruszycie go, y, ruszycie po realizację. Y, tutaj też jest ważna droga, a nie y, konkretny cel. I na tej drodze mogą zdarzyć się bardzo duże, duże niespodzianki od losu. Takie pod względem materialnym i pod względem relacyjnym, ale relacji bardzo poważnych. Z czego to wynika? Wieża. Coś się zadziało w przeszłości, czego w ogóle się nie spodziewałyście. I teraz zgaduję, że... <laughs> Znaczy zgaduję. Nie zgaduję. Wieża koło tak pozytywnych kart to nie może być tąpnięcie, które wywróciło wasz świat do góry nogami w sposób negatywny i wy się nie możecie do, z tego podnieść, tak? Coś się zadziało takiego, co, czego się nie spodziewałyście, ale wy poznałyście dzięki temu siebie pod tym względem, że jesteście stabilne, byle wietrzyk was nie złamie, tak? Stare drzewa wicher głaszcze, hej. Plus zaczerpnęłyście inspirację do działania z przeszłości. Zobaczymy, co dalej. Co y, umysł wasz, wasza świadomość, co świadomie wiecie, że możecie z tej sytuacji wycisnąć. No, nauczyłyście się odchodzić od pewnych rzeczy i dochodzić do siebie przede wszystkim. Będziemy to dopowiadać. Ja pamiętam gdzieś mniej więcej, co tam u Was było w poprzednim miesiącu i to chyba rzeczywiście, co powiedziałam na początku, niekoniecznie może być dla tych samych bliźniąt, które były w poprzednim miesiącu ściągane. Natomiast nauczyłyście się odchodzić, yy, nauczyłyście się mm, nie walczyć, tylko słuchać siebie i słuchać swojej intuicji yy, w sposób iść do tego, co Wam służy, zostawić za sobą to, co nie służy. Co intuicyjnie, co mentalnie jakby jeszcze nie macie o tym pojęcia, w sensie się nie realizuje w, w życiu fizycznym, natomiast intuicyjnie Intuicyjnie wiecie bardzo dużo o sobie. Z tej sytuacji wyciągnęłyście wnioski maksymalne. No i później już może być tylko lepiej. Tak naprawdę dążycie do... Tutaj też wracacie do siebie, tak? Więc wy jeszcze nie wiecie, jak głęboko ten proces w was y, będzie transformował, bo to jest zajawka na y, największą możliwą mądrość, y, jaką możecie sobie tylko wyobrazić, tak? Bo to jest arcykapłan. To jest y, liderstwo w takim stopniu, jeżeli dojdziecie, dopuścicie tą intuicję i pójdziecie za tym głosem, że tam gdzieś jeszcze jest coś głębiej, w, taki, w takim stylu emocjonalnym jeszcze głębiej, tak? To możecie stać się liderem dla ludzi przez to, że pokazujecie się światu. To jest takie służenie światu i innym przez bycie sobą. I tutaj już nie ma ocen, bo jesteście w pełni świadomi, w pełni wartościowi. To jest potwierdzenie, natomiast intuicyjnie czujecie na razie, że to jest jeszcze więcej niż, niż myślicie. Najbliższa przyszłość w związku z tym. Cztery miecze. Cztery miecze, słuchajcie, wszyscy w zasadzie, którym rozkładałam już karty na październik, mają w swoim rozkładzie, w różnych częściach tego rozkładu, natomiast cztery miecze to jest energia po pierwsze zanurzenia się w sobie, tak, po raz kolejny, ale w sposób taki, żeby, mm, żeby już zakończyć tą transformację, tak? Bo z czterech mieczy przechodzimy od razu do działania, ale teraz jest najbliższa przyszłość cztery miecze. To jest, to jest połączenie tych wszystkich kart. Zobaczcie, z jej oczu wychodzą te promienie, tak? I to jest bezpośrednie odniesienie do karty arcykapłana. Wy już wiecie, kim jesteście, wiecie, macie pełną zgodę i teraz tylko w zasadzie umacniacie się w tym, tak? Bo cztery miecze to jest też karta uzdrowienia, to jest karta medytacji, to jest karta odpoczynku. I w tych wszystkich e, przejawach tej karty jest umocnienie swojej, e, swojej stabilności. Po co? Po to, żeby później e, z impetem ruszyć do e, działania. Co macie tutaj w karcie, która na Was wpływa? Na Was wpływa działanie. Jeszcze się do tego widać przygotowujecie.
A właśnie kolejna karta to jest działanie, czyli coś, co, od czego powinniście zacząć w ogóle w tym miesiącu. No, dziesiątka, dziesiątka materii. To jest ogromne szczęście mm, rodzinne. To jest pełnia szczęścia rodzinnego. To jest obfitość y, taka również materialna, więc no, drogie bliźnięta, gratuluję Wam. Macie <clears throat> kolejne bardzo dobre czytanie. I tutaj w tej karcie czterech mieczy połączonej z kartą y, papieża, arcykapłana, bardzo mocno przygotujcie się do tej obfitości, która na Was spłynie. Jeżeli już nie spływa, w pewnym momencie zobaczycie przynajmniej przebłyski tego, że już to się dzieje, już to jest manifestowane, bo to jest też manifestacja. Cztery miecze, medytacja, manifestacja, yy, wizualizacja, tak? I co robić? Wyjść już z taką postawą do świata. Yy, po pierwsze, że wszystko Wam się yy, udaje i czekacie na więcej, tak? To jest w zasadzie karta szczęścia na każdym poziomie życia, więc cokolwiek zaczniecie, co, z czymkolwiek wyjdziecie do świata, to, to Wam się to <clears throat> uda. Co od ludzi przychodzi? No od ludzi as buław. Ludzie mogą Was zainspirować do działania. Wy możecie ludzi zainspirować do działania, dając własny przykład. Ludzie mogą do Was przychodzić po radę. Wy możecie do ludzi przychodzić nie tyle po radę, co w zasadzie tak ich podglądać, co oni robią, że im wychodzi to, co Wy sobie tutaj zamarzyliście, tak? Bo jeżeli komuś coś wyszło na danej płaszczyźnie, no to musiał coś zrobić dobrego. Zaobserwujcie, weźcie do siebie, przyswójcie. Niekoniecznie od jednej osoby, prawda? Obserwujcie świat. Natomiast as, as buław od ludzi to jest ogromna inspiracja, to jest takie wypychanie do działania, to jest takie zagrzewanie do walki, tak nie, nie do walki, do działania, że odważnie, że wszystko będzie dobrze, że my ci pomożemy, tak? I tutaj macie ogromną szansę na przychylność ludzi ze swojego otoczenia. Co musi się wydarzyć w tym miesiącu? Trójka buław, więc ruszycie. Ruszycie zdecydowanie po swoje własne szczęście. To domino, które już tutaj się zaczęło z poprzedniego miesiąca, tak? Bo miałyście tąpnięcie z zewnątrz. Przeanalizowałyście, wyciągnęłyście wnioski Wiecie, na co was stać, wiecie, co jesteście warte, warci i teraz zainspirowani trochę przez ludzi ruszacie i to pierwsze domino, jak ruszycie w swoim życiu, to później już w zasadzie nie ma odwrotu. To jest zmiana, którą teraz zapoczątkowujecie. Zaraz zobaczymy, dopytamy, w jakiej, w jakiej materii życia ta zmiana. No i wynik. Och, as emocji, chyba ju-, as kielichów, chyba już nie musimy, nie musimy dopytywać. As emocji, ogromny y, przesyt, pełnia emocjonalna. To są szanse na nowe związki, to są szanse na odbudowy starych związków. W zasadzie nie, nie starych. To jest coś, jeżeli ktoś przychodzi, bo zobaczcie, mamy kartę przyjścia i mamy kartę papieża arcykapłana po drugiej stronie. Więc jeżeli już ktoś jest w waszym życiu, tak się zadziało, że to jest nowa znajomość lub przyjdzie, a przyjdzie, kiedy? Kiedy wy będziecie w ruchu, tak? Kiedy wy nie będziecie o tym myśleć, bo wy jesteście skupione na sobie i pokazujecie się, nie macie problemu z tym, żeby się pokazać światu nago, czyli tacy, jacy wy jesteście, niczego nie udawać, to przychodzi tutaj as, as kielichów, tak, do was. Jeżeli jesteście w związkach, to to jest jakby odnowa związku uświęconego sakramentem, tak? Nawet poprzez codzienne działania. Tak. Zdecydowanie. Wyjaśnij tą trójkę, trójkę buław, chociaż w zasadzie nie chciałam jej wyjaśniać, ale i tak ją wyjaśnijmy. Wyjaśnij trójkę buław w korelacji z asem kielichów. Zwycięstwo. Nie może być inaczej, drogie bliźnięta. Przepracowałyście, wyciągnęłyście wnioski, ruszyłyście. Z pozycji wygranej macie wygraną. Co jeszcze mogę dopowiedzieć? Mogę dopowiedzieć czwórkę, czwórkę mieczy.
Ona dla każdego może oznaczać coś innego tak naprawdę. Na najbliższej przyszłości czwórka mieczy. Po co ten odpoczynek, skoro intuicyjnie już wiecie, że jesteście gotowi i mentalnie praktycznie odeszliście od tego, co wam nie służy, to ten odpoczynek to jest po co? Odpoczynek, kochane moje, jest po to, żeby się nie przeciążyć, dać sobie na tyle luksusu, żeby później po wejściu w dziesiątkę materii, czyli w pełnię całkowitą, to was nie przytłoczyło. Już mentalnie przygotowujecie się do tego ogromu szczęścia, które na was spłynie w tym miesiącu. Tak mogę to, tak mogę to odczytać. Mentalne przygotowanie do obfitości. No. W zasadzie czytanie relacyjne, czytanie transformujące wasze wnętrze, ale jeżeli miałabym to czytać na, na temat pracy, na temat zarobków, no to oczywiście, że to są nowe kontrakty, tak, pod koniec, bo as emocji to jest um, propozycja czegoś dobrego. Y, Trójka y, buław to mogą być już rozmowy kwalifikacyjne, tak? As inspiracji, podpowiedź z zewnątrz, gdzie na przykład szukają pracy, tak? Odejście ze starej pracy, wysyłanie, bardzo duże działanie w kierunku polepszenia swojej materii, tak? I wy wychodzicie już jako zwycięzcy, więc jesteście zwycięzcami. Drogie bliźnięta, bardzo Wam dziękuję za ten rozkład. Nie spodziewałam się, macie naprawdę super czas w tym październiku. Pamiętajcie, że energia planet jest taka, że w tym miesiącu będzie się bardzo dużo działo, będzie się bardzo dużo działo na zewnątrz, będzie pełna, pe-, pewna doza agresji nawet. Jeżeli nie chcecie, chcecie to uniknąć, skupcie się na sobie, dlatego że na agresję taką z telewizji, z radia można <clears throat> reagować mm, na dwa sposoby, tak? Bo ona do nas trafia tak czy siak. Albo reagujemy w ten sposób, że się wkurzamy, idziemy protestować, pokazujemy się na zewnątrz, tak? Jako silni, jako tutaj zmieniający ustrój, będziemy protestować, będą ludzie protestować na pewno w Warszawie czy w ogóle na świecie, ale dwa, Możemy zdać sobie sprawę na to, na co mamy wpływ, czyli wpływ mamy na siebie, na to, jak my reagujemy i jesteśmy kreatorami swojego świata. I w momencie, kiedy my skreujemy sobie taki świat obfitości, to to z zewnątrz nas rzeczywiście nie będzie dotykało, bo y, wszyscy się martwią o przyszłość, ale tak naprawdę mm, w czasach jakiegoś kryzysu są osoby, są jednostki, są firmy, które wychodzą na tym zawsze zwycięsko. Dlaczego? Dlatego, że one to skreowały, one się popatrzyły, jaka jest koniunktura i weszły to, ale w zgodzie ze sobą, tak? Nie z agresją, ze spokojem, z ciszą mentalną, z gotowością. Wszystkiego dobrego, bliźnięta, na październik. Na razie.